It's time to kick ass and chew bubble gum, and I'm all out of gum.
Wow, jej. Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej pojebany, za to większy stack. Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej pojebany, za to większy stack. Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej pojebany, za to większy stack. Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej pojebany, za to większy stack. Głowę masz na bank, nas tu wjeżdża Wi-Fi klan, Google Gang, każda k***a chce gangbang, ej. Adisz hej, Gota hej, Tosiek hej, Wi-Fi hej, ej. Muszę mocniej się porobić, jak jest nuda. Śmieszna i ta druga ciągle struta. Biorę obie na dziś, koniec, zrobię dwutakt. Spędzę sobie miło czas, klepię w as jak na bas. To nie Las Vegas, a aleshen House, kończę na twarz, aleshen House, kończę na twarz, aleshen House, kończę na twarz, aleshen House, ej.
Henny w moim double cup, kiedy zacznę, nie ma stop. Aquafina, wielki drip, chcę się poznać, mówię skip. Bierze kwasa, idzie w trip, Wi-Fi, Google, pokój VIP. Bierze kwasa, idzie w trip, Wi-Fi, Google, pokój. Nie mam nic do stracenia, oprócz chlania i palenia. Chyba wiesz, jak to jest, czuję się jak Johnny Test. Kiedy biorę coś nowego, kiedy wzmacnia moje ego. Kiedy czuję, że jest moc, kiedy nie śpię całą noc. A więc kręć swoją, każdy wie, że jest. Robisz lody every day, nie odpiszę nawet hej. Adisz hej, Adisz hej, Adisz hej, Adisz hej, aleshen hej, aleshen hej, aleshen hej.
Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej po***ny, za to większy stack. Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej po***ny, za to większy stack. Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej po***ny, za to większy stack. Po mnie trap, po mnie drag, coraz bardziej po***ny, za to większy stack.
Adisz hej, aleshen hej,
Adisz hej, Gota hej, Tosiek hej, Wi-Fi hej, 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 hej.